Podczas filmiku przed występem powiedziałaś, że ty masz maskę. Dlaczego ty sobie ją założyłaś na taką odważną i uśmiechniętą? Czemu nie chcesz pokazać, jaka jesteś wewnątrz?
Bo wiesz co, bo to jest tak, że e, każda kobieta ma kilka osobowości i jakby wiesz, ja w Gogglebox nie muszę być, em, mogę, mogę nie pokazywać tej swojej wrażliwości, bo to nie jest program na żywo, ale jak ktoś mnie zna i przebywa ze mną, no to jeżeli ktoś jest odrobinę bystry, to się naprawdę po chwili orientuje, że ja jestem bardzo wrażliwa. I to nie jest tak, że ja założyłam sobie maskę, ja jestem i taka, i taka. Jedno nie wyklucza drugiego, wiesz. Jakby
A szkoła w jakiś sposób wpłynęła na to? Bo to byłaś tam jechana, nie?
wszystko na to, wszystko na to wpłynęło. Wiesz, ja miałam na nazwisko Bomba. E, byłam gruba, byłam kujonem, byłam najlepsza w szkole, siedziałam w pierwszej ławce i nie dawałam odpisywać prac domowych.
Czemu nie dawałaś odpisywać?
No, czasem dawałam, ale raczej no nie dawałam, no.
Ale dlaczego?
Bo byłam żyłą.
O, żyłą byłaś, no
<laughs>
A w jaki sposób oni cię krytykowali?
nie bądź ży...
To były tylko zaczepki słowne, czy nie wiem, rzucali ci coś do plecaka i robili żarty?
Nie, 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 takiego nie było. No ale generalnie były to zaczepki słowne, takie wiesz, no ale nie wiem, czy znasz takie powiedzenie, że słowo czasem rani bardziej niż czyn, więc jakby jeżeli ciągle słyszysz przez parę lat takie rzeczy, to jednak gdzieś to tam zapada. Wiesz, ci ludzie teraz ze mną przybijają piątkę, uśmiechają się do mnie, jak jestem w mieście, zapraszają mnie na kawę i w ogóle, i w ogóle piszą e, do mnie bardzo dużo miłych rzeczy, ale to wiesz, to gdzieś tam zawsze gdzieś zostaje, nie?
A dlaczego tego nie można było zabić w zarodku? Że dlaczego tyle czasu musiałaś cierpieć? Dlaczego grono pedagogiczne nie zareagowało? Dlaczego, wiesz, rodzice nie byli w szkole?
No wiesz co, to już...
Zostawcie naszą Sylwię.
Wiesz co, to już nie jest pytanie do mnie, jakby to było. Ja się jakby zamknęłam ten etap, przepracowałam to, przerobiłam to i jakby mało tego, ja jestem za to wdzięczna, wiesz?
Hmm?
Bo to spowodowało, że ja mam w sobie taką wolę walki, że czasem nikt mnie nie jest w stanie zatrzymać.
To teraz pokażę wam, jak trzeba się żegnać. No to co, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję,
Dziękujemy.
Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy.
było nam bardzo miło. Cóż za zmiana, drodzy Państwo.
Tydzień, tydzień.
Wystarczył tydzień, tydzień, tydzień. Dzięki.